Naukowcy apelują, uważaj na niedobór żelaza bez anemii. Pacjentki często czują się zmęczone, osłabe, mają pogorszoną formę sportową, wypadają jej włosy i słyszą: taka pani uroda. Dlaczego? Dlatego, że do diagnozy anemii wykorzystuje się stężenie hemoglobiny. Jeżeli spada poniżej dwunastu miligramów na decylitr, u kobiet diagnozuje się anemię. Ale naukowcy podkreślają, że występuje też niedobór żelaza bez anemii, który trzeba diagnozować i leczyć, bo daje konsekwencje kliniczne. Ludzie się czują osłabieni i zmęczeni. Ale jak się ją diagnozuje? Należy zbadać stężenie ferrytyny. Jeżeli wynosi ono poniżej trzydziestu nanogramów na mililitr, wtedy mamy niedobór żelaza. Dobrze jest to skontrolować parametrem na przykład C R P, które mówi nam o stanie zapalnym, bo ferrytyna to białko ostrej fazy. Ale jeżeli ferrytyna wyjdzie nam od trzydziestu do stu, to wtedy warto oznaczyć wysycenie transferyny. Jeżeli wynosi poniżej dwudziestu procent, wtedy mówimy o niedoborze żelaza bez anemii. W takiej sytuacji edukacja żywieniowa i potencjalne leczenie naprawdę działa cuda i może poprawić jakość życia każdego podopiecznego. A jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o interpretacji badań krwi w gabinecie dietetyka, to dołącz do naszego bestsellerowego kursu.